Cześć, witajcie w przewodniku po włóczkach. Dzisiaj będziemy omawiać sobie włóczkę Dolphin Baby Animal Colors. Jest to włóczka pluszowa firmy Himalaya. Jak nazwa wskazuje, jej kolorystyka przypomina ubarwienie sierści zwierząt i w przypadku niektórych wariantów rzeczywiście tak jest. My tutaj mamy kolor osiemdziesiąt trzy sto dwanaście, czyli połączenie szarego, czarnego i morskiego. Może nie występuje on w naturze, ale na pewno dobrze wygląda na wszelkiego rodzaju zabawkach, na przykład w przypadku tego kota lub pledu czy narzuty. W sprzedaży jest wiele kombinacji, um, szaro-czarnych pasków z dodatkiem na przykład czerwonego, pomarańczowego czy brązowego. Jeśli chodzi o gramaturę, to jeden motek włóczki waży sto gram, a długość nawoju to dziewięćdziesiąt metrów. Producent zaleca użycie drutów o grubości osiem milimetrów, jeśli chodzi o szydełko, jest to sześć milimetrów grubości. Pamiętajmy, że do wykonywania zabawek należy użyć szydełka i drutów cieńszych. My rekomendujemy w rozmiarze czterech milimetrów, bo wtedy dzianina jest bardziej zwarta i wypełnienie nie wychodzi z pomiędzy oczek robótki. Na nitkę włóczki składa się rdzeń, na którym osadzony jest kolorowy meszek. Jest to w stu procentach poliester. Aby meszek utrzymywał się na rdzeniu, proponujemy przypalić końcówkę nitki. Wyroby z włóczki Dolphin Baby Animal Colors są trwałe, nie odkształcają się, nie mechacą, w czasie prania nie farbują. Rzeczy wykonane z tej włóczki można prać ręcznie lub w pralkach w temperaturze do czterdziestu stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o pracę z włóczką, trzeba pamiętać o tym, że czasem meszek w czasie prucia może przesuwać się na rdzeniu, przez co nitka może się zablokować, a nawet i zerwać. Dlatego też nie zalecamy tej włóczki do nauki szydełkowania, gdzie prucie jest dość częstą koniecznością. Poza tym nie widać tutaj ściegu, więc osobom z małym doświadczeniem w dzierganiu może sprawiać to trudność. Um, zaczynanie robótek Magic Ringiem też jest trudne z racji budowy nitki. To też dla ułatwienia pokazujemy prosty sposób na rozpoczynanie koła w tym filmiku. Link zostawiamy w opisie. To wszystko na dzisiaj. Zachęcam Was też do obejrzenia filmiku, gdzie porównujemy pluszowe włóczki firmy Himalaya. Zapraszamy też do naszego sklepu splotek kropka p l, gdzie znajdziecie włóczki i różne produkty pasmanteryjne.